Miałem 6 lat. Ojciec zabrał mnie w taką tajemniczą podróż, która zaczynała się na przystanku tramwajowym linii 26. To był kiedyś mój ulubiony tramwaj, bo zawoził mnie prosto tam jest spod domu, właśnie tutaj na Aleja Unii 2. Dzisiaj mogę wymienić numery koszulek, z jakimi grali piłkarze, a potem to już mi się nie zdarzało, żebym aż tak dobrze ich pamiętał. Żeby zrozumieć ŁKS, chyba trzeba poznać troszeczkę jego historię, bo to nie jest nigdy łatwa miłość, to nie są łatwe emocje i trzeba i czasu, i cierpliwości, dużo wyrozumiałości. ŁKS tworzyło bardzo wielu ludzi, których zawsze łączyła właśnie ta Łódź, jakkolwiek by banalnie to nie zabrzmiało. To znaczy przed wojną, ale i też po wojnie krążyło takie popularne hasło przyjaciel ŁKS-u znaczy tyle mniej więcej, ile przyjaciel Łodzi właśnie. Ta groźna grupa dżentelmenów to nie jest wbrew pozorom przedwojenna Dintoira i to nie jest ekipa Ślepego Maxa, tylko to są piłkarze ŁKS-u, którzy przebywają w Częstochowie w 1909 roku. To jest tuż po rejestracji klubu. Pierwszy albo jeden z pierwszych wyjazdów i od razu ci panowie wylądowali w areszcie, bo carska ochrona dopatrzyła się w zachowaniu futbolistów czegoś zdrożnego. Według legendy jeden z policjantów miał pomylić piłkę z bombą. To nie jest prawdą. Aż tak głupi nie był, natomiast panowie piłkarze ŁKS-u coś tam odburknęli w nieprzyjemny sposób na dworcu w Częstochowie jednemu z przedstawicieli carskiej władzy, no i za to wylądowali w areszcie. Na szczęście następnego dnia organizatorzy takiej wielkiej wystawy przemysłowo-rolniczej bodajże, na której mieli się pojawić ŁKS-iacy i rozegrać tam po prostu taki mecz pokazowy z drużyną Warszawy, wstawili się za naszymi piłkarzami i ci opuścili areszt. Ciężko traktować historię, na pewno nie sposób traktować historię ŁKS-u w takich kategoriach biało-czarnych, tak? W pierwszym i drugim statucie Twórcy ŁKS-u czarno na białym zaznaczyli. Członkiem ŁKS-u może być każdy, bez względu na pochodzenie społeczne, bez względu na sympatie polityczne, bez względu nawet na wyznanie. Natomiast tych wszystkich ludzi zawsze łączyła Łódź. ŁKS był siłą rzeczy uzależniony od Łodzi, od tego, jak się ją pojmuje, jak się jej wiedzie, ale też sam się stał już bardzo, bardzo szybko jednym z symboli, a wkrótce chyba najważniejszym symbolem sportowym miasta włókniarzy.
To jest moje ulubione zdjęcie, bo tutaj ŁKS-iacy wyglądają naprawdę jak taka ekipa, nawet tak się dzisiaj śmiałem tutaj z Mateuszem, że mam podobną bluzę do tego, jak oni się tutaj na tym zdjęciu prezentują. Bardzo mnie się to zdjęcie podoba, miałem na tapecie w komputerze bardzo długo i myślę, że to jest symbol tamtego ŁKS-u.
No tak, i to jest też fajne, jak na jednym obrazku można zobaczyć ŁKS-iaków i przedwojenny futbol, bo pamiętajmy, że przed wojną ci ludzie nie utrzymywali się z gry w piłkę. Każdy z nich chodził do pracy, więc mamy tak: Antoni Piasecki, pracownik fabryki włókienniczej. Antoni Gałecki, ten słynny reprezentant Polski, uczestnik pierwszego meczu na mundialu Polska-Brazylia, był biuralistą. Władysław Król pracował w elektrowni, tak? Henryk Herbstreit, niesamowity snajper przedwojennym, był kierowcą przed wojną. Ale wszystkich ich łączyło piłka i przede wszystkim ŁKS.
I tutaj generalnie te napisy powstały dzięki tobie. Czy za twoją sprawą? Nie wiem, jak to bardziej trafnie ująć.
Klub mnie poprosił, żeby stworzyć takie opisy, a to potem przeszło jeszcze przez Jacka Bogusiaka, pana Gossa i pana redaktora Filipiaka. I oni, że tak powiem, przeredagowali to, co ja stworzyłem, no i klub to naniósł potem na ścianę. Wszyscy tutaj, wchodząc na ten obiekt, zapominali o tym, co ich dzieliło w ławach sejmowych, tudzież w takiej debacie politycznej, publicznej, bo na ŁKS liczył się ŁKS i tak już było przed wojną. To jest rodzaj narkotyku, który nie zawsze wynagradza, ale często wynagradza. Zawsze powtarzam, że każda rozmowa o ŁKS-ie to jest dobry uczynek. W tym sensie, nie w tym sensie, żeby dudnić o nim w takim propagandowym stylu, tylko merytoryka, tak? Zastanawianie się nad tym, taka swoista autorefleksja. Autorefleksja, bo myślimy o ŁKS-ie, więc siłą rzeczy o sobie. To wszystko służy tej sprawie. Oczywiście prezes, zarząd jest od rządzenia tym klubem, Piłkarze są od grania, kibice są od trzymania kciuków, ale ta wymiana myśli, ten ferment, który w każdym tak naprawdę, w każdej dziedzinie życia jest potrzebny, a żeby wysnuć jakieś wnioski, jest niezbędny, tak? Cieszę się, że klub czasami chce korzystać z takiej pomocy no, zwykłych kibiców, no bo ja jestem mimo wszystko cały czas jednym po prostu z wielu zwyczajnych kibiców, którym serce po prostu bije w tym łkasiackim rytmie.